Why does it feel like night today? Something in here's not right today. Why am I so uptight today? Paranoia's all I got left. I don't know what stressed me first. How the pressure.
Hej, hej, witajcie. Tutaj Marvolo, a to jest spadkobierca takich tytułów jak Baldur's Gate oraz Neverwinter Nights. Oto gra Neverwinter, gra M M O R P G, osadzona w cudownym świecie Dragon... Dungeons and Dragons, sorki. Okej, mamy ekran tworzenia postaci. Mamy do wyboru tak. Pół orka, człowieka, krasnoluda. Oczywiście płeć mamy do wyboru. To jest sobie mężczyzna. Mamy także elfa, półelfa, niziołka, diablę. I jak widać, gra jest cały czas rozbudowywana, więc wkrótce poznamy kolejne rasy. Okej. Ja myślę, że sobie wezmę człowieka, mężczyznę. Okej, stwórzmy sobie kapłana. Dobrze. E, oczywiście tak jak w każdym systemie Dungeons and Dragons, D and D. Mm. Mamy losowe tworzenie y, umiejętności, statystyk postaci. Tak więc mm, dla nas najważniejszy, dla naszej klasy, którą jest kapłan, y, mamy, y, najważniejszy jest statystyka rozsądek. A więc jako człowiek możemy sobie dostosować premię w tych statystykach dowolnie do każdej klasy. Właśnie ludzie mają taką zdolność. Ja sobie wybiorę rozsądek. Okej. Okay. Dajmy sobie kontynuuj. Możemy dokonać jeszcze kilku prób rzutu kośćmi. Z-, oczywiście cudzysłow-, w cudzysłowie rzutu kośćmi. Aby zmienić te, te, te statystyki. A my ja tak zostawię, ponieważ myślę, że to jest chyba najlepsze z możliwych ustawień. Ok, tutaj możemy sobie zmienić wygląd postaci. Takiego gościa możemy oczywiście personalizować ten wygląd. Mm, weźmy sobie... Tak, znaczy tak, ja bym chciał gościa w dreadach. Co mnie bardzo cieszy, że właśnie ten typ fryzur pojawił się w końcu w grach. Chwila, zmienimy sobie kolor. Mm. Okej, mamy takiego ziomka. Spoko. Dobra, dorzucimy mu jeszcze jakiś fajny zarost.
Okej, bardzo fajnie wygląda. Dobra, kontynuujmy. Tutaj możemy sobie wybrać przeszłość. Ja sobie wybiorę Krzewiciel Wiary z Neverwinter. Oraz możemy sobie wybrać bóstwo. Powiedzmy sobie... Coś z naturą. Okej, niech będzie ojciec lasu, ojciec drzew. Dobra. Nazwijmy go sobie Marvin. Okej. Okay. Rozpocznijmy przygodę. To jest pierwszy odcinek taki wprowadzający do gry. Myślę, że następny nagram z moją żoną, która też w to pogrywa. Czyżby spotkała nas jakaś tragedia? Chyba coś zaatakowało statek, na którym płynęliśmy.
Hej tam, wszystko w porządku?
Jak widać, wszystko jest ładnie tutaj spolszczone, czy wszystko?
Przemieszczaj się korzystając z klawiszy W, A, S i G.
Mm, na późniejszym etapie gry na pewno dowiecie się, że nie wszystkie dialogi jeszcze są zdubbingowane po polsku.
Dzięki Bogom. Kiedy zobaczyłem, jak lata przygody, mogę zagwarantować.
Szeregowego Wilfreda.
Bogactwo.
Wciśnij F, stojąc prowadzi ruch ruchu.
Ale wszystko po polsku ładnie piszę, tak więc nie ma problemów z tym.
Wciśnij Y, by ją wyświetlić. Punkty nawigacyjne na mapie oznaczają cele zadań.
Okej.
Wciśnij F, by wejść w interakcję z postaciami i przedmiotami.
Mamy tutaj jakąś, jakąś zbroję. Ubierzmy sobie ją. Jak widać, wszystkie zmiany ekwipunku ładnie widać na naszej postaci. Okej, mamy pierwszą broń.
Wciśnij I, aby otworzyć ekwipunek.
Wyposażmy się w nią.
Kliknij dwukrotnie przedmiot, by się w niego wyposażyć. Wciśnij klawisz F dwa, by przełączyć tryby kursora i myszy.
Okej, idziemy dalej. Dun, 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 dun.
Ekran zadań wyświetla cele aktualnego zadania.
Mamy udać się do obozu, aby porozmawiać.
Ogniska to strefy odpoczynku, w których mogą się leczyć gracze nie biorący udziału w walce.
Okej, tak jak w każdym, w każdej grze musimy odpoczywać przy... Znaczy w każdej grze z rodziny D and D musimy yy, odpoczywać przy ogniskach. Rozbijać obozy. Okej, pogadajmy z pułkownikiem.
Dobrze ci widzieć.
Dobra, ukończmy zadanie.
Dobrze wiedzieć, że ktoś prze...
Kolejne zadanie.
Chociaż udało nam się powstrzymać główne siły Walindry, do zakończenia walki jeszcze daleko.
Okej. Co do fabuły.
Na polu bitwy roi się od bezmyślnych...
Mm.
Kliknij lewy przycisk myszy, by użyć pierwszej mocy nieograniczonej.
Cała fabuła tutaj właściwie yy, toczy się wokół tego, że kraina Neverwinter została zaatakowana przez plagę nieumarłych, którymi dowodzi Valindra.
Przesuń celownik nad przedmioty i nieprzyjaciół, by namierzyć dany obiekt.
To jest chyba jakaś wiedźma, aczkolwiek nie jestem pewny. Jakaś przywódczyni nieumarłych. My mamy obecnie uratować trzech ocalałych z pola bitwy. Ubijamy sobie radośnie zombiaki.
Jak widać, mamy podstawowy atak. Nasz, do naszej postaci jest to rzucanie włóczniami. Takimi magicznymi włóczniami. Okej. Kolejny gościu ratowany. Dobra. Kurde, gościu, no nie pomagaj mi, tylko idź tam sobie gdzieś się bawić gdzie indziej, bo... No tylko mi nie mów, że chcesz chodzić ze mną.
Dziękuję.
Nie, ja na razie podziękuję. Dobra, gdzie my mamy iść? Mamy iść tam. Dobra, okej. Jak widać, do każdy kolejnych celów prowadzi nas taki magiczny smrodek. Takie magiczne gwiazdki unoszące się tajemniczo nad ziemią. Dobra. Kolejny zombiak rozwalony. Okej, idziemy. Musimy pogadać z tym krasnoludem.
Na szczęście udało nam się. Dziękuję ci za wspieranie.
Okej, ukończ zadanie.
Awansów wyświetla korzyści z danego awansu.
Obawiam się, że mam dla ciebie pas.
Akceptuj.
Może też proponować ważne zadania.
Okej. Okay. Otrzymaliśmy kolejny poziom oraz mamy kolejną umiejętność. Jest to pieczęć astralna. Dzięki tej umiejętności nasza postać... Yy, znaczy tak, tą pieczęć nakłada się na naszych przeciwników. I zarówno my, jak i członkowie naszej drużyny...
Prawy przycisk myszy, by użyć drugiej umiejętności.
Boże, co tak jeżdżą? Yy, zarówno my, jak i członkowie naszej drużyny, atakując przeciwnika, na którym jest nałożona ta pieczęć, regenerują sobie życie. Okej, tu jeszcze jest gościu, z którym możemy pogadać. To jest chyba Drakolisz. Drakolicz. Jest tutaj widać taki smoczy kościotrup.
Ciii.
Okej.
Walindra uderzyła. Nie wiem, jakim sposobem Drakolicz znalazł się w mocy Walindry.
Pogadajmy sobie z nim. O, jak widać, mm,
Może to wynik paktu z kultem smoka.
zamykając y, dialog, możemy dalej go sobie słuchać.
Najważniejsze, że odcięliśmy potencjał jego władczyni.
To dosyć fajnie przyspiesza rozgrywkę.
Kiedy Drakolicz ginie, jego duch powraca do specjalnego filakterium.
Ponieważ żeby rozmawiać...
Następnie może posiąść ciało innego smoka i odrodzić się.
Znaczy nie musimy tym dialogom aż tyle czasu poświęcać. Możemy sobie iść dalej, roz...
Dusza tego Drakolicza jeszcze nie uleciała.
Kurde, ale gościu gada.
Spróbuję ją uwiązać w tym miejscu.
Yy, możemy sobie
Jeśli dusza nie zdoła wrócić do filakterium, być może uda nam się ją zniszczyć i tym samym wyeliminować potężnego sojusznika Walindry.
kontynuować już quest i dalej sobie słuchać dialogu. Okej, musimy tu troszkę ich porozwalać. Naszym zadaniem jest odzyskanie strzał z pola bitwy. Są takie proste, początkowe questy. Okej, weźmy to sobie.
Dobra, idźmy dalej za magicznym smrodkiem. Tyn, tyn, tyn. Kolejne ognisko. Niestety nie, nie odnieśliśmy żadnych ran. Tak, musimy tutaj oddać strzały. Idziemy do teraz pogadać z tym szeregowym.
Musimy odpędzić czarodziejów.
To jest jakiś elf.
Dziękuję ci za pomoc.
Okej.
Może... Coraz więcej nieumarłych atakuje Neverwinter.
Most, ym, idziemy teraz na most drzemiącego smoka.
Napływają z zamku Never i szturmują most Drzemiącego Smoka.
Otrzymaliśmy także kolejny poziom.
Jeśli most zostanie zdobyty, przedrą się do serca miasta, do samej enklawy Protektora.
E, słoneczny wybuch.
Muszę tu zostać i uporać się z czerwonymi magami.
Dzięki niemu możemy e, leczyć siebie oraz naszych sojuszników, ale także możemy e, atakować wrogów nim.
Proszę, udaj się na most i wesprzyj obrońców. Aby użyć pierwszej mocy spontanicznej.
Właśnie w taki sposób. O. Ładnie to zademonstrowałem. Ok, idziemy dalej. Jak już mówiłem, gra jest darmowa. Mówiłem czy nie mówiłem, nie pamiętam. Na razie gierka jest darmowa, ja gram właśnie na darmowym koncie. Ale oczywiście jeśli ktoś chce tutaj yy, płacić, też nie stoi nic na przeszkodzie. Okej, gościu ładnie rozwalony. Dobra, zajmijmy się teraz tą grupką. Jakieś szkielety. O kurde, ile ich tu jest. Dobra. Dobra. Daliśmy sobie świetnie radę. Sterowanie jest bardzo intuicyjne, nie ma tutaj w tej grze takiego typowego klikania jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy jak w niektórych grach M M O. Więc wszystkie skille op-, e, rzucamy e, lewą ręką, na, w okolicach wsadu wszystkie klawisze co do skilli mamy. Oczywiście mamy ściągawkę na dole, pod jakim klawiszem e, jaki skill jest ukryty. Okej, wszystko pięknie, ładnie. Okej, idziemy dalej. Tutaj jest wejście na most prowadzący do Neverwinter. Most nazywa się mo most nazywa się drzemią...
Witaj ponownie! Wyglądasz o wiele bardziej bojowo niż wtedy, gdy fale wyrzuciły cię na brzeg.
Mostem drzemiącego smoka jest zwany.
Mówiłem, że dobrze ci zrobi odpoczynek i osuszenie się przy ognisku.
Okej.
Jak powtarza moja matka, w cieplejszych ubraniach gorętsze serce.
Dobra. E, wchodzimy chyba na pierwszą instancję.
Udało ci się przetrzebić szeregi szkieletów na tyle...
Miejsce, by się do niego.
Wchodzimy na pierwszą instancję, tak więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ładne scenki filmowe są
Są w tarapatach!
wrzucane.
Musimy ruszyć na ratunek!
Spokojnie, człowiecze. Coś tu mi się wyświetla, okej, dobra.
Kliknij dwukrotnie dowolny kierunek, by uniknąć ataku nieprzyjaciela.
O, tu możemy używać y, uników. A.
Uwaga! Łucznicy!
Nie możesz wykonywać manewru defensywnego przy niskim poziomie wytrzymałości.
Dobra. Skopy ładnie sobie daliśmy radę. Muszę przyznać, że kapłanem całkiem fajnie się gra.
Wciąż nadchodzą!
Myślałem, że będzie dużo trudniej. Że będzie on zadawał dużo mniejsze obrażenia. Okej. Idziemy dalej. Na ogień tutaj trzeba uważać, ponieważ z tego co wiem, można się tutaj podpalić w tej grze. Jest też dosyć fajna tutaj interakcja z otoczeniem. A więc wszystkie przedmioty, których dotykamy, mm, mogą się przesunąć, na przykład jak krzesła, jak różnego typu zawieszone beczki. Bardzo ładna jest fizyka tego silnika graficznego, na którym działa ta gra. Okej, ładnie ich tutaj rozwalamy. U, ale dostał. Dobra. Idziemy dalej. Kontynuując radosną rozpierduchę. Okej, lecimy. Dobra. Rozwaleni. E, wkrótce też ma się pokazać kolejna klasa, chyba już szósta. E, wszyscy myślą, znaczy wydaje się, że to będzie jakiś łucznik, ponieważ w tej grze nie ma jeszcze klasy walczącej łukiem. Mamy dwie klasy dystansowe oraz,
Co tu się dzieje na dziewięć piekieł?
oraz trzy klasy walczące na, w zwarciu. Jest to łoty. Mamy typowego tanka, a więc takiego tarczownika. O, możemy ładne uniki tutaj robić. Mamy także łotra, który też robi fajne wrażenie. Gra łotrem. Można ładnie się przemieszczać pomiędzy przeciwnikami.
Naciśnij jeden, aby użyć pierwszej mocy dziennej.
Mamy też typowego maga. Mamy też specjalistę od broni dwuręcznych. Okej.
Możesz aktywować moc dzienną, gdy wartość twoich punktów akcji osiągnie sto procent.
Mm. Tak, dostaliśmy kolejny poziom, czwarty już.
Wartownia! Uda nam się!
I mamy już pierwszą potężną moc, tak zwaną mocą, moc dzienną. Jest to moc, do której używanie potrzebujemy yy, potrzebujemy punktów akcji. To jest ten środkowy diamencik, ten pomarańczowy.
Na samym środku interfejsu. Okej, chyba pierwszy boss przed nami.
Valindra!
Oczywiście. Zobaczymy, jak sobie z nim poradzimy. Dobra. Ma tu jakichś mniejszych znajomych kumpli, więc myślę, że się najpierw nimi zajmiemy. Dobra, jak na razie ładnie sobie dajemy radę. U, ale ładnie wyczułem moment, kiedy mu przywalić. Ja teraz mi troszkę przywalił. Okej. Alright. Okej. Pokonaliśmy pierwszego bossa. Całkiem sprawnie to poszło. Myślałem, że będzie gorzej. Podleczmy się troszkę. Okej, całkiem fajnie, całkiem, całkiem. Dobra, nasz...
Przepraszam.
Nasz towarzysz
Powinienem był bardziej uważać.
niestety poległ.
Musisz ją powstrzymać.
Okej, a my opakujemy śmierć naszego towarzysza. Neverwinter. Myślę, że to będzie epicka podróż. Okej, my będziemy teraz wchodzić do miasta Neverwinter, do enklawy Protektora. Dobrze. No cóż, ja się będę z wami powoli żegnał. Mam nadzieję, że was zachęciłem do tej gry. Ym, będę kończył, ponieważ y, jestem teraz w mieście. A w mieście mogę się, można się już łączyć w grupy. A więc myślę, że następny odcinek pogramy w grupie co najmniej dwuosobowej. Zobaczymy, jak to wyjdzie w przyszłości. Ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia. Dzięki, że byliście ze mną. Na razie. Cześć i czołem. Ciao!
Away if I give in. My life, my